Instytut Yad Vashem obraża Polaków. Polska była pierwszym krajem, w którym Żydzi zostali zmuszeni do noszenia charakterystycznej odznaki celem odizolowania ich od otaczającej ich populacji. Problem polega tylko na tym, że w tym wpisie nie dowiadujemy się, że to Niemcy kazali Żydom nosić opaski, tylko dlatego, że ci byli narodowości żydowskiej. Miejsce i imię. Tyle oznacza nazwa Yad Vashem. Instytut ten zajmuje się żydowskimi ofiarami Holokaustu. Przypomnijmy, tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów Świata w większości należy do Polaków. To Polacy jako jedyny naród byli karani śmiercią za ratowanie Żydów. W innych państwach można było otrzymać jedynie mandat. I to Polacy uratowali w czasie II wojny światowej największą liczbę Żydów. Dzisiaj Yad Vashem obraża Polaków. Tomasz Kornecki.